Halo, witam wszystkich na swoim kanale i zapraszam Ciebie do subskrybowania tego kanału. O ile chcesz mieć codziennie informacje na temat tego, co się dzieje w Berlinie i w Niemczech, subskrybuj, wciskając na dole ten czerwony przycisk, jak również wciskając ten dzwoneczek. W tym momencie będziesz otrzymywał za każdym razem informacje na temat tego, co się dzieje. Po tym ostatnim vlogu, który nagrałem, związanym z tym wykupywaniem faktur za gotówkę, no nie spodziewałem się, że aż będzie to taki duży oddźwięk. Od razu wyjaśnię na samym początku, że moją intencją nie było zajmowanie się tym tematem, ponieważ my się zajmujemy głównie sprzedażą kontraktów budowlanych i organizowaniem tych kontraktów budowlanych. A to zrobiłem <clears throat> na takiej zasadzie, żeby pomóc firmom przyjechać do Berlina, no bo niektórzy prowadzą działalności gospodarcze, a nie stać ich na przyjazd na, do Berlina, bo, bo, bo nie. Tak? No i zacząłem ten temat bardziej dokładnie badać, no i okazuje się, że pomimo tego, że zatrudniają czterech, sześciu, ośmiu pracowników, nadal nie mają pieniędzy na przyjazd do Berlina. No i w tym momencie powiedziałem, że coś trzeba było zmienić, więc informuję tylko, że ta sprawa z wykupywaniem, wykupywaniem faktur to jest sprawa limitowana, to znaczy dla tylko i wyłącznie pięciu pierwszych osób, które się zgłoszą z tego typu problemem, że nie mogą przyjechać do praktycznie Berlina, bo ktoś tam nie zapłaci im za usługę, to tylko dla pięciu pierwszych osób robimy taką limitowaną ofertę, składam taką limitowaną ofertę, ponieważ jeszcze raz mówię, my nie zajmujemy się tymi sprawami, tylko sprzedażą kontraktów, a to jedynie to jest taka pomoc doraźna, nazwijmy to, to będzie jednorazowa pomoc, którą jedynie po prostu uruchomimy dla tych osób, które chcą przyjechać do pracy, a mają niepopłacone faktury. No i trzeba teraz szybko zamienić te faktury na gotówkę, żeby mogli rozpocząć pracę tutaj w Berlinie. Już mówiłem na temat tych warunków, jakie trzeba spełnić, ale nadal widzę, że mm, zupełnie inne osoby kontaktują się z nami niż te, których my oczekujemy. Mianowicie ja bardzo proszę, bo w tej chwili jest natłok ludzi, którzy chcą oferować nam faktury za sprzedaż. To jest oferta prawdopodobnie dla osób, które szukają kosztów. My takich kosztów nie szukamy. My nie jesteśmy tym odbiorcą, więc prosimy nie dzwonić, bo to jest tylko szkoda czasu. To nie jest oferta dla osób, które chcą sprzedać fakturę, bo my potrzebujemy koszty. My nie potrzebujemy żadnych kosztów.
Nie wiem, czy my się rozumiemy. My nie potrzebujemy żadnych kosztów. To tylko ma być limitowana, krótka pomoc. Będzie trwała trzydzieści dni tylko dla tych osób, które mają, powiedzmy sobie, wystawione faktury dla inwestorów, a nie mogą odzyskać pieniędzy, a te faktury już za chwilę, za miesiąc, za dwa, za trzy ulegą przedłożeniu. My to robimy tylko i wyłącznie limitowaną ilość dla pięciu osób, tych, którzy się zgłoszą, tych, którzy po prostu opowiedzą swoją historię, jak to w ogóle było. Informuję, że nie będziemy podawać żadnych nazwisk, żadnych imion, nie będziemy mówić na temat tego, kto był inwestorem, kto jest tym, który nie zapłacił. Nie chcemy tego robić, bo o co chodzi? My nie chcemy sytuacji tego typu, żeby YouTube w jakiś sposób zamknął nam kanał tylko dlatego, że rozmawiamy na ten temat, więc nie, nie, nie chcemy podawać żadnych szczegółów. Będziemy tylko mówić na temat tego, w jaki sposób można pomóc odzyskać pieniądze. Uwaga, ten sekret to już, już powiedziałem na poprzednim vlogu, nie, nie, nie windykując dłużnika w sposób bezpośredni, a mając jedynie do czynienia z jego nieruchomością. Są to tematy, które, z którymi zajmują się specjalistyczne biura inżynieryjne w Niemczech, w, nie, w, w Stanach, w Kanadzie. Jak ktoś by chciał więcej na ten temat, to oczywiście mogę to też te informacje przekazać. Problem z niepłaceniem faktur nie dotyczy tylko Polski, ale on też nie dot- ale też on dotyczy wiele innych krajów, które są znacznie bardziej bogate od Polski, więc tutaj nie kierujemy się tym, że sprawa niepłacenia faktur to jest tylko i wyłącznie sprawa polskich zleceniodawców, a już gdzieś w przypadku innych zleceniodawców to jest już absolutnie niemożliwe. Nie, to jest nagminna rzecz. W budownictwie nagminnie się nie płaci, o ile są ku temu warunki, nie, żeby nie zapłacić. Więc jeszcze raz mówię, ta oferta limitowana, która będzie trwała równo trzydzieści dni, jest tylko skierowana dla pięciu pierwszych, że tak powiem, którzy się zgłoszą, powiedzą nam naszą historię na YouTube, żebyśmy poznali, w jaki sposób powstały te długi i w jaki sposób za, zostało to zainicjowane. Podamy parę, że tak powiem, rozwiązań technicznych, w jaki sposób możecie pieniądze uzyskać, ale tak jak powiedziałem, muszą być pewne warunki spełnione i od tych warunków już, ale no jeszcze raz powtórzę, czyli w umowie nie może być zakazu cesji. Druga sprawa, faktycznie były wystawione faktury za wykonaną usługę, a do tej pory nie było to uregulowane przez inwestora. Trzecia sprawa, budynek stoi, czyli faktycznie nieruchomość jest, na której była wykonywana ta usługa. I co? No i jeszcze kolejna sprawa, to jest sprawa tak zwanych tych wpisów na trzeci, czwarty dział Księgi Wieczystej. To też musielibyśmy dokładnie zorientować się, ile tych wpisów jest, no bo wiadomo, jeżeli tych wpisów i dłużników jest tak dużo, że już praktycznie nie mamy w jakiś sposób się dopisać do trzeciego czy czwartego działu, to oczywiście też tutaj nic nie, nie wskóramy, no bo nie jesteśmy w jakiś sposób czarodziejem. To jest temat, mam nadzieję, że ten temat został wyjaśniony jednoznacznie dla tych osób, które są zainteresowane tego typu właśnie pomocą w zakresie wyszukiwania firm, które po prostu miały jakieś kłopoty, do tej pory nie są one rozliczone, które po prostu mają jakieś tam zaległości, których nie mogą roz-, no powiedzmy zapłacić. To tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie dla pięciu pierwszych osób, jest to wersja limitowana i więcej osób nie będziemy obsługiwać, bo to nie jest nasz temat, my się tym nie zajmujemy, a to zrobimy tylko układ, ukłon w tą stronę, żeby te osoby odzyskały pieniądze i żeby rozpoczęły pracę w Berlinie. Teraz druga rzecz. Te wszystkie osoby, które będą nam pomagały w tym wyszukiwaniu firm z długami, które będą niejako prowadziły konferencje na YouTube, gdzie wszystkie osoby, które będą komentowały, będą mogły zadawać pytania, na które będziemy odpowiadać i tak dalej, to zapraszam oczywiście do współpracy. Te osoby będą miały połowę wartości tego, co my odzyskamy od firmy, która nam sprzeda te faktury. I warunek drugi to jest taki, że te firmy będą, te przedstawiciele tych firm, nie podając ani nazwisk, ani lokalizacji, ani żadnego wartościowego, konkretnego, dokładnego adresu, czy też informacji o firmie. To ma być tylko i wyłącznie ogólna informacja na temat tego, jak to wszystko powstało i ma to służyć tylko i wyłącznie, tak jak mówię, celom dydaktycznym. Czyli generalnie my będziemy tylko wskazywać kierunek, w jaki sposób ma firma podążać, aby te pieniądze odzyskać i będziemy mówić dokładnie, co krok po, po kroku powinna taka firma zrobić, żeby te pieniądze odzyskać. Warunek jest tylko taki, że faktycznie będą te nakazy zapłaty za tą wykonaną usługę i one nie zostaną z jakiegokolwiek powodu cofnięte. Czyli nakazy zapłaty, które będą wydawane przez sądy, one nie mogą być cofnięte, bo też jeżeli ten nakaz zapłaty będzie z jakiegokolwiek powodu cofnięty, to niestety my też w takim przypadku nie pomożemy. Dobra, to ten temat został wyjaśniony, teraz temat e, drugi. Więc dla tych wszystkich osób, e, ponieważ jest bardzo, bardzo dużo pracy w Berlinie, możecie naprawdę wybierać jak w ulęgałkach, w cudzysłowie mówiąc, i możecie wybierać sobie te usługi, które chcecie robić. Tu począwszy od odrdzewiania ogrodzeń, poprzez budowę ogrodzeń bardzo prostych, imitujących deski, już mówiłem wcześniej, poprzez bardzo dużo kontraktów instalacyjno-sanitarnych, które można realizować, poprzez wycinkę drzew, karczowanie lasów, poprzez wszelkiego prace związane z ociepleniem, dociepleniem budynków, jak i również prace związane z układaniem parkietów, szlifowaniem parkietów, Wszelkiego prac z, związanych z mm, montażem dachów, renowacją dachów. Bardzo dużo prac jest związanych przy kostce brukowej, tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc tak jak mówię, te osoby, które chcą z nami współpracować, te, które będą po prostu niejako zapraszały te pozostałe osoby, które będą dystrybuowały tę informację o takim kanale, to my po prostu proponujemy im wynagrodzenie. Wynagrodzenie? Jakie wynagrodzenie? No dużo pieniędzy, dużo pieniędzy. To są po prostu te pieniądze, o które będziecie walczyć. Te pieniądze będziecie walczyć i to będą praktycznie pieniądze, które będą Wam płacone, ale pod takim warunkiem, że firmy faktycznie będą chciały podpisać kontrakt, podpisać umowę i będą chciały po prostu realizować tą usługę. No nie może być takiej sytuacji, że firma po prostu no, nie podpisze umowy, a będziecie chcieli od nas po prostu prowizję. No tego, na to się nie zgadzamy. Oczywiście tylko warunek jest taki, że firma podpisuje kontrakt, dostaje wszystkie dokumenty wcześniej na maila, zapoznaje się z tym wszystkim, składa ofertę, my tą ofertę kierujemy do inwestora, przyjeżdża, realizuje kontrakt, zarabia pieniążki. Dopiero w tym momencie, jak się wzbogaci, ta prowizja, która jest dla nas, będzie w późniejszym czasie wypłacona. I tak to funkcjonuje, więc zapraszam wszystkich pośredników budowlanych do współpracy. Będziemy się też dzielić takimi krótkimi informacjami na temat tego, jak to pracuje, w jakich zasadach pozyskuje te firmy i w jaki sposób kieruje ten materiał do wielu innych firm, które akurat szukają zleceń, które mają zlecenia w Polsce, ale tam są te zakazy cesji, które nie chcą podpisywać, więc w tym czasie mogą przyjechać do Berlina, popracować na budowie, gdzie nie ma tego zakazu cesji, wykonać usługę, zrobić pieniążki, wrócić do Polski, czyli nie podejmować od razu działania w takim aspekcie, jeżeli jest umowa zła, niedokończona, ewentualnie inwestor nie ma, powiedzmy sobie, tych czterech tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu euro na koncie, to takich zleceń nie ruszamy. Zostawiamy ją je z boku, niech ci inwestorzy próbują znaleźć firmę, niech szukają. I jeszcze druga sprawa, oczywiście mówimy o cenach, które będą kryły Wam wszystkie koszty związane z realizacją usługi. Ja nie chcę sytuacji tego typu, tak jak mówię o tej sytuacji z parkietem, tak, że ktoś po prostu na siłę przyjeżdża, akurat taką ma sytuację i łapie ten parkiet i te dwadzieścia euro za metr kwadratowy oferuje, potem nie kończy, potem my musimy po prostu w jakiś sposób świecić za niego oczyma. No więc słuchajcie, my dokładnie znamy, jakie ceny, podajemy takie ceny. Oczywiście to Wy decydujecie, czy podejmujecie taką pracę i tak dalej. My możemy tylko udzielić takiego konsultingu i powiedzieć Wam, jaka jest cena średnia na terenie Berlina, o jaką warto walczyć, jakie pieniądze dostają te średnio firmy. To to możemy Wam powiedzieć. Natomiast no, decyzja o tym, czy podejmiecie tą pracę, czy też nie, bo tak jak mówię, są różne sytuacje, więc nie chcę to w to wnikać. To już jest Wasza osobista decyzja. Musicie mieć dokumenty, takie jak założenie działalności gospodarczej w Polsce bądź też w Niemczech, dokument o niezaleganiu z podatkami, dokument o O tym, że macie numer podatkowy oraz dokument, który stwierdza, że jesteście, jesteście ubezpieczeni w O C. Te dokumenty musicie mieć. Bez tych dokumentów nie zrobicie tutaj nic, nie zrobicie nawet złotówki, jak to się mówi. Pracy jest w Berlinie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Naprawdę nie trzeba wiele myśleć. Wszystkie firmy w tej chwili, jest rozgrzana ta gospodarka w Niemczech do czerwoności, więc generalnie gdziekolwiek nie pójdziecie, wszędzie macie możliwość podjęcia pracy jako firma, która będzie wykonywała usługi, która będzie rzetelnie wykonywała te usługi. To by było tyle na ten temat. Proszę o subskryba-, subskrybowanie tego kanału, jeżeli Was interesują nadal te informacje i dokładne, <clears throat> dokładnie też potwierdzenie tego na tym dzwoneczku, tak żebyście te informacje otrzymywali na bieżąco. To co, to życzę wiele dobrego. No i co? Spotykamy się po dużą kasę, dużą kasę. Zapraszam do współpracy. Cześć, pozdrawiam, pa.